No!
Wytłumaczysz, że się nie poznałeś w porę. To nie żadna jest kobieta, spojrzeć w lustro już nie możesz. Całowałeś dziś faceta, teraz będziesz miał przestrogę. Ta dziewczyna to jest facet, okazało się wieczorem. Jak to sobie wytłumaczysz, że się nie poznałeś w porę?
Zdzisiu, czyń honory. Z całą przyjemnością.
To nie żadna jest kobieta, spojrzeć w lustro już nie możesz. Całowałeś dziś faceta, teraz będziesz miał przestrogę. Ta dziewczyna to jest facet.
Hehe, ale mu pokazałem ten monitor, aż przez maskę zczerwieniał.
Włożyłam je raz.
Tak, haha, B K W H.
I wiecie co? Kucnęłam.
Rozpoczynam operację Zemsta. X X D D D D D D D D D D. Czekaj, słyszysz to? Co? Jakby ktoś pukał do ciebie od bramy. Je, tam przesadzasz. Tak, pewnie tak.
Chociaż. Czekaj. Czuję jakby zapach taki. E. Siarkowy. Rozpoczynanie drugiej fazy. O moja głowa. Kto to mógł być Janusz? Stefan, ty dziadu, jak mogłeś tak zrobić? A jak wy mogliście mi zabrać jedyną przyjemność w życiu? To się zabij lololololnik. Kogo i tak to nie obchodzi. O nie, teraz to przegiąłeś. Zapłacisz za to. Lolololololol co? Ale aj acta est. A a o nie, to te głupie kucyki a a a. No, bawcie się sobą. No to mogę z powrotem włączyć mini mini. E a pan to? Państwowy Zakład Świderski, tutaj Domisław Czepka, czy pan to Stefan Kędziara? Tak, o co chodzi? Przepraszamy, ale wykryto u pana nieopłacony sygnał T V P przesyłany radziecką anteną Rubina, co jest bardzo nielegalne na terenie siedemnastego województwa polskiego. O w mordę.